Trafiła mi się ostatnio naprawa wtryskiwacza Denso. Przeglądam oferty na Allegro nowych wtryskiwaczy, bo muszę zrobić wycenę tej naprawy. Zauważyłem tu nowy wtrysk za 1195 zł. Jest to nowy, oryginalny. No, zobaczmy dalej opinię sprzedawcy. Co mamy w opiniach? Nowe to nowe. To znaczy, że co, że regenerowany jest gorszy? Postanowiłem to sprawdzić. Zakupię taki nowiutki wtrysk i zobaczymy, jak wygląda taki nowy z parametrami przy teście na stole probierczym, a jakie ma parametry taki po regeneracji. Wtryskiwacz, jak widać, zakupiony. Oryginalny Denso. Ładne pudełeczko. Nowiutki wtrysk. Zresztą to widać. No i co? Zobaczymy, jak on chodzi. A, właściwie on nie powinien chodzić, on powinien ładnie pracować. No ale zobaczymy, jakie ma parametry taki nowy. I czym tak naprawdę różni się od takiego regenerowanego po pełnej regeneracji, czy tak po naprawie. Widać, że jest nowiutki, ładny, oryginalne pudełko. Tu są numery. Także mamy pewność, że wtrysk jest nowy. Ok. No i co? Wtrysk jest zamontowany. Dla potwierdzenia wiarygodności tutaj proszę sprawdzić numery. Czy się zgadzają? Muszą się zgadzać, bo to jest o, ten sam wtrysk, który był widoczny przed chwilą w pudełku. Przybliżenie zrobimy. Czyli to jest ten sam wtrysk. Jest zabudowany na stanowisku. No i co? No i bierzemy się do testowania. Karta Denso. Startujemy.
No jak na razie ładnie to wszystko wychodzi. W końcu to jest nowy wtrysk, to no nie ma się co dziwić, że to musi dobrze wyglądać. No w końcu marka zobowiązuje do jakości. Myślę, że nie powinno być kłopotu tutaj, bo wtrysk musi mieć dobre parametry. W końcu to jest wtryskiwacz markowy, nowy. To nie może być z nim problemu. No ale ten film to tak robię z ciekawości po prostu, żeby pokazać, porównać parametry pracy wtryskiwacza nowego z takim naprawianym przez takie firmy jak ja, które bawią się w taką naprawę, regenerację takich układów wtryskowych. No i jak te parametry wychodzą po prostu po naprawie. No tutaj coś niedobrego widzę. Norma jest 72, 64, wtrysk robi nowy. No teraz jestem zaskoczony, aż mnie zatkało przez chwilę, to jest niemożliwe. 64 ml. Przy normie 72 i to jest nowy wtrysk? Nie, no coś tu chyba jest nie halo. Wtrysk pracuje, proszę zobaczyć. Jest zapięty na stanowisku probierczym cały czas. To jest nowy wtryskiwacz. Dlaczego jest numer tutaj inny, bo ktoś zapyta. To jest wtrysk firmy Denso. Był kupiony bezpośrednio poprzez Allegro od firmy Denso. Ja kartę mam o numerze 23 670 23 030. To jest zamienny numer tego wtrysku, bo ja mam wtryskiwacz wyciągnięty z samochodu Toyoty i to jest numer Toyoty. Numer zamienny do tego wtryskiwacza, dlatego jest inny numer. No. Mamy następne parametry. No najbardziej mnie niepokoi parametr powrotu. Tu jest tak zwany przelew tego wtrysku. No on jest niestety, ale moim zdaniem jak na nowy wtrysk, gdzie normy mamy 72, a wynik 64,5, no nie wiem, czy to... Co o tym sądzić?
Nie wiem, czy tak firma Denso traktuje ten rynek wschodniej Europy, że wysyła gorsze produkty. No teraz jestem naprawdę zaskoczony tym wynikiem powrotu pracy zaworu tego wtryskiwacza. No nie wygląda zbyt to dobrze na nowy produkt. Pytanie teraz, ile on popracuje na takim silniku, jeśli on tu wykazuje 64 ml, norma 72. Ja już wiem, że moje naprawiane wtryskiwacze, które ja naprawiam, no nie osiąga, żaden wtrysk nie osiąga 64 po naprawie u mnie, bo ja uważam, że no to jest porażka, żeby naprawić klientowi wtryskiwacz, naprawić tak zawór w wtryskiwaczu, żeby miał wynik 64, bo no to może się skończyć w najbliższym czasie reklamacją takiego wtryskiwacza, jeśli to byłby wtrysk naprawiany. No, przy takich parametrach on długo nie pochodzi. Natomiast wtryskiwacz nowy 64 ml to jest mega porażka. No ja teraz za chwileczkę przetestuję wtryskiwacz swój naprawiany w zakresie, w własnym warsztacie, dla porównania tej pracy dla wszystkich oglądających sobie. Każdy będzie mógł porównać, jak wygląda praca takiego wtryskiwacza. No to już się test zaczyna kończyć powolutku. No za chwileczkę będzie wynik. No i mamy kartę, parametry są gotowe. Wszystkie parametry bardzo ładnie się normy trzymają, te górne. Obciążeniowa 52, no to jest środek karty, no to tak niestety, no tak musi chodzić nowy wtrysk, środek karty, no może trochę więcej. Powrót, no tu to jest bardzo tu niepokojące, 64 przy normie 72, no to jest praktycznie góra żywotności tego wtryskiwacza, to no nie chcę tego komentować. Ja bym takiego wtryskiwacza nie kupił, szczerze mówiąc, z takim powrotem. To świadczy o tym, że zawór jest nieszczelny, nie ma tu szczelności pełnej na tym zaworze. Następne parametry są naprawdę bardzo ładne, 24, środek karty, środek karty, środek karty. Czyli podsumowując, wtrysk, dół tego wtrysku, czyli rozpylanie, no jest dobre, jest dobre, jest problem z zaworem tutaj. Jest dobry problem z zaworem. I jestem zaskoczony, bo to jest nowy wtryskiwacz kupiony na testy porównawcze, wyciągnięty świeżutko z pudełka.
No nieładnie Denso, nieładnie. Nas Denso robi w bambuko. No dobra, teraz zapinamy wtryskiwacz naprawiony w moim zakładzie. Zrobimy przerwę na chwilę, żeby go tu zamontować. No ja już w międzyczasie zamontowałem wtryskiwacz swój naprawiany w własnym warsztacie. Tu proszę sobie zobaczyć, że już jest numer inny tego wtryskiwacza. Tak, to jest numer inny. Ten numer to jest zamienny numer numeru wtryskiwacza, który był poprzednio założony. To jest numer Toyoty, produkt Denso, ale numer Toyoty, bo z samochodu wyciągnięty wtrysk jest z Toyoty. Natomiast ten jest, poprzedni jest nowy, który był testowany przed chwilą produktem bezpośrednio z fabryki poprzez zakup Allegro. Dlatego ma ten numer Denso. Wtrysk jest zamontowany. I teraz tak, co ja tu naprawiałem? Jest nowa końcówka założona. Jest to prowadzenie sterujące, tak zwany patyk wtryskiwacza, nazywany patykiem, regenerowany. Zawór też nie jest nowy, jest zaworem regenerowanym przeze mnie. To nie jest nowy zawór. To jest zawór regenerowany. Jedyna nowa rzecz to jest wtrysk rozpylacz, końcówka rozpylacza dyszy. Zawór jest regenerowany, patyk regenerowany. Dobra, no to co, startujemy. Startujemy. Zobaczymy teraz, jak wygląda praca takiego wtrysku, który został naprawiony. Teraz mamy test statyczny powrotu, test dawki obciążeniowej.
No, proszę zobaczyć, to jest nadal ten sam wtrysk. Można sobie numery sprawdzić. Wtrysk naprawiany, to nie jest nowy wtrysk. To jest wtryskiwacz naprawiany. No i to, co nas najbardziej interesuje w tym momencie, to jest powrót. No, proszę zobaczyć. Jest różnica? Jest. 46 ml. Proszę pamiętać, że zawór tu nie jest nowy, zawór jest regenerowany w tym wtryskiwaczu. To jest naprawiany wtryskiwacz, używany zawór, który został zregenerowany, miał przelew wysoki. Teraz jest po regeneracji, ma takie parametry i dosyć przyzwoite moim zdaniem w tym momencie, bo norma środkowa producenta tych wtryskiwaczy jest 40 ml. Natomiast ten nowy miał bardzo wysoki powrót. No i już po teście możemy tutaj sprawdzić sobie te parametry pracy. Wszystko się w normie trzyma, 59, 56. Ja go ustawiłem na 56. Powrót 46, no to dosyć, to jest ładny powrót, biorąc pod uwagę to, tak jak mówiłem, że zawór jest po regeneracji, ten wtrysk generacji i generalnie jest cały po regeneracji, norma jest 40, parametry pozostałe idealnie, ładnie trafione, proszę zobaczyć, jak jest ustawione to w środek. No i tak to właśnie wygląda karta wtryskiwacza, który został naprawiony, a w wcześniejszym filmiku tutaj, który jest, to jest wtrysk, który jest nowy, to jest do porównania. No i jeszcze raz, tak to właśnie wygląda. Wtrysk nowy z pudełka Denso, oczywiście oryginał to oryginał, jak ktoś mówi. Nowa końcówka, wtrysk mój naprawiony w moim zakładzie, nowa końcóweczka, zawór.